Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i w tym materiale chciałbym wam przedstawić mod, który jest warty uwagi. E, mod ten nazywa się Lizard Multipurpose Shed. Stworzył go mister Hector, pojemność czterdzieści osiem przecinek czterdzieści megabajtów, a został wydany czternastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, dlaczego jest ciekawy? No to zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Składa się z czterech e, szop różnego rodzaju. Tu mamy pierwszą, ciekawie zrobiona, nawet bardzo fajne detale, ściany, ładnie się prezentuje. Także można wykorzystać to jako no, szopę do mm, przechowywania sprzętu różnorakiego. Proszę bardzo. Można zaparkować, można wjechać. Także nie ma z tym problemu. Zwykła szopa. Można światło zaświecić. Świeci światełko. Pięknie. Ale szopa ma dodatkową funkcję. Tak samo jak i pozostałe. Funkcję taką, którą się tutaj uruchamia. Można włączyć i wyłączyć. Włączamy funkcję i tworzymy sobie szopę do przechowywania towarów. Taka sama jak jest oryginalnie stworzona ostatnio przez Giantów, no ostatnio już jakiś czas temu w sumie. Ale ciekawy wynalazek, który Giants wprowadził, a moderzy już go ładnie rozwinęli. Myślę, że Hector zrobił dobrą robotę. Proszę. Nasionka weszły. Teraz wrzucimy belę. Teraz. I co, bele nie wrzucają się? Może zrób... Nie. Zaraz zobaczymy. I tutaj już właśnie nie można wchodzić, bo już jest e, zaznaczona jako magazyn. Także jeśli przeznaczymy go na przechowywanie towarów, no to już tutaj nie wejdziemy. Teraz zastanawia mnie, dlaczego na przykład nie chcą wejść bele, ale zaraz sprawdzimy. Ziarna, wyciąg.
A bele czemu nie chcą wejść? Myślałem, że to jest też multi storage, a to wychodzi, że tylko wchodzą palety z ziarnami, znaczy no, palety. Mhm. Dobra, czyli tutaj tylko palety przechowiemy sobie. Tutaj nie będzie możli-, możliwości przechowywania bel w takim układzie. Proszę. Także tu już będzie inna sytuacja niż e, w przypadku oryginalnego od, e, od Giantsów. Dobra, przejdźmy sobie teraz dalej do następnego. Tu jest takie bardziej otwarte. Jest ten sam, mm, to samo działanie ma. Także tutaj sprawdzę sobie, czy wejdą już bele. I tutaj zaraz uruchomimy, bo jak widać można sobie wjechać, zaparkować sprzęt, tak samo jak przy tamtej szopie. Tak samo to wygląda. No a tutaj widać mamy znacznik, który możemy dzięki niemu uruchamiamy sobie właśnie tą funkcję. No i widać, w którym miejscu możemy sobie podjechać, żeby zrzucić sobie rzeczy. No i tutaj bele już weszły, już ustawiła się bela. Teraz to muszę jeszcze zrzucić. Także tutaj bele już weszły. Teraz sprawdzę, czy można wrzucić też i palety. No i też jak zauważyliście, już nie można sobie wjechać tam. Jest to już przeznaczone typowo do magazynowania wtedy. O, a tutaj już palety wchodzą. Także to już można mieszać. Tamten budynek tylko i wyłącznie palety. Tutaj można palety i bele składować. To jest drugi budynek. Trzeci budynek z tej serii jest tak zwykłym budynkiem. Także on jest tylko i wyłącznie na maszyny do przechowywania. Nie ma właśnie tej funkcji przechowywania bel ani palet.
Tak wygląda. Też ciekawie zrobiony, fajnie. No i mamy tutaj kolejny budynek, który jest e, mega rozbudowany, bo jest dość spory, o takiej wielkości. Dużo maszyn tutaj pochowiemy. No i między innymi oprócz maszyn możemy tu składować również palety. Tylko teraz tak. W tym momencie jest włączone przechowywanie palet bel. I to jest, dotyczy się tego budynku. A czy ja będę mógł tutaj wjechać? Proszę. Można wjechać. Można wykorzystać sobie. Czyli ten budynek jest taki bardziej uniwersalny, bo mimo że mamy tam włączone możliwość stawiania bel i palet, możemy sobie tutaj pochować również sprzęt. Moim zdaniem bardzo ciekawe. Myślę, że bardzo pomocne będzie na gospodarstwach, gdzie mamy możliwość postawienia takie właśnie szopy, bo to jednak, nie ukrywajmy, dużo miejsca zajmują, ale przynajmniej jest funkcjonalne i dzięki temu można wykorzystać w, w różne sposoby właśnie te szopy. No tutaj zrzucamy bele. Ładnie weszły. No terenu jest sporo naprawdę. Także jeśli mamy dużo palet, to można sobie wykorzystać, a jeśli nie mamy, można wykorzystać jako zwykła szopa i też to fajnie będzie funkcjonować. I też to mamy multi, multi-storage, także schowiemy sobie belę i a, słomę. Ja jeszcze pokażę, jak to wygląda w trybie budowy. W trybie budowy mamy tutaj podpisane właśnie cztery Lizard Building, Buildings i to jest Lizard Multipurpose Shed, gdzie mamy cztery właśnie tego typu. Tylko tak, przy budowie e, mamy tą zwykłą. Zaraz, czy można tutaj zmienić jakieś mm, dopasowanie? Tu nie ma właśnie. Bo myślałem, że będzie można zmienić kolor, kolor daszku, ale nie da się. Tutaj właśnie jest przy tym problem taki, że nie można go rotować jak tamtą. Po prostu przeskakuje o ileś stopni. I to jest właśnie ten problem, żeby postawić budynek. To jest duże utrudnienie. Kolory można zmieniać ścian tutaj sobie, jeśli chcemy. Jest duży wybór. Kolor ścian.
Zaraz tu jeszcze. No nie ma tej. I tutaj ten środkowy budynek, który nie jest magazynem na palety, i czyli ten tutaj, też jest o, obracany o kilka stopni, także nie będzie łatwo go postawić. W tym przypadku tutaj zmieniamy kolor bram. No i ostatni ten duży budynek, olbrzymi, również przesuwamy o kilka stopni, obracamy o kilka stopni, także nie można, a będzie łatwo go umieścić, także trzeba dużo miejsca. No i tutaj zmieniamy, zaraz zobaczę, co tu zmieniamy. Kolor bram również, jak widać. No. Cenę, jak widzicie, duży dwieście trzydzieści sześć, mniejszy sto dziewięćdziesiąt cztery, jeszcze mniejszy sto dwadzieścia osiem i najmniejszy dwadzieścia. A jak wygląda, czy tutaj mam tą, czy to jest w silosach? Jest ta brama, o tu jest, w silosach jest. A oryginalna od Giantsów jest tutaj w silosach, ona wygląda w ten sposób. No i tutaj tylko i wyłącznie przechowamy sobie rzeczy, nie będziemy mogli chować sprzętu. Tak to wygląda. Także tam sobie nie wjedziemy żadnym pojazdem. A tu wjeżdżamy spokojnie, bez problemu. Także warty uwagi, warty sprawdzenia, polecam. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, na razie, cześć.